Nazywam się Iwona i jestem agentką nieruchomości. Z ogromną przyjemnością przedstawię dziś Państwu wyjątkowe mieszkanie z mojej oferty. Na przestrzeni pięćdziesięciu metrów kwadratowych odnajdziemy salon z aneksem kuchennym, dwie sypialnie, łazienkę, osobne W C i funkcjonalny przedpokój. Mieszkanie aż pachnie świeżością. Słoneczny, przestronny salon łączy część wypoczynkową z nowocześnie zaaranżowanym aneksem kuchennym. Wszystkie elementy wyposażenia idealnie ze sobą współgrają. Oświetlenie i cała kompozycja salonu sprawiają wrażenie niezwykle przytulnego. Funkcjonalny przedpokój jest idealnym łącznikiem z pozostałymi pomieszczeniami. Łazienka wykonana przy użyciu materiałów najwyższej jakości. Kafle w kolorze drewna ocieplają klimat porannego prysznica. Niepowtarzalny efekt dodaje oryginalne oświetlenie. Jedną z dwóch sypialni wyposażono w miękką i wygodną sofę. Pomieszczenie to może służyć jako pokój gościnny lub gabinet do pracy. Kolejna może stanowić rodzinną sypialnię z rozkładanym narożnikiem oraz telewizorem na ruchomym stelażu. W przestronnym przedpokoju znajduje się bardzo pojemna, efektowna szafa z ukrytą sprytnie pralką. Nowi właściciele na pewno docenią wygodę dużego i bardzo nasłonecznionego balkonu. Jeśli szukasz mieszkania dla siebie, dla rodziny bądź pod inwestycje i cenisz sobie dbałość o każdy szczegół, to to mieszkanie jest dla Ciebie. Zadzwoń i umów się na prezentację, zanim inni Cię ubiegną.